Tak płyn tutaj lecę i ty i złotą kietę Moja suczka w Porsche gdzie, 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 jeden, gdzie, jak gdzie, czerwony jak Rosja. gdzie, gdzie, highway. Piękna, piękna, piękna. Biorę ten pieprz, biorę piepr, piepr. tą sól, sól. Bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ma masz rzęsy, Ładna ta kreska, ładna sukienka. Ja wolę jeansy, tak to mówi wiek, Ale tu peczka. nie będzie, ja jestem pijany, ja jestem ardentem Nie robię pieniędzy, ja robię pękę Nie ja patrzę na zyski, nie Ja patrzę złym ludziom na ręce Jak zigzag ma tutaj hey, lecę hey. Złoty tłok i złotą kietę. Hey. Moja styczka w Porsche 9, 9, 9, 9, Szybki jak błyskawica Czerwony jak Rosja Life is highway I'm gonna drive it fast, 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 fast. Co powiedziałabyś na nockę o mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię Za kolejnym razem już jakoś pójdzie Bo lubisz pieniądze A ja pieniędzmi się zajmuję głównie Piszę na pager Ta fura to Bentley Korona na głowie Koronka w sukience Gdy robię kawały, gdy robię set beat. Wystawiam kolejną fakturę, bo kwit Musi się zgadzać, jak podatek PIT Urząd bierze procent za każdy Jestem fris Czuję się jak król Czasami jestem w forcie W portfelu nigdy nul Nigdy nul Nie, nigdy nul Robię party tak wielkie, że nie pomieści jej mój dom Jak Cyksak ma płyn, tutaj lecę ten płot i kietę. Moja styczka w Porsche wcie szybki jak błyskawica Czerwony jak Rosja Life is my way I'm gonna drive it I'm gonna, gonna drive it Mam usta i trapiam każde usta Jak na szczycie mistrz głowa nie jest pusta Całkiem ładna jesteś naturalne usta Luz mam zigzag Ej, jak zigzag jak zygzaj, jak, jak, jak zygzaj. Zęby mam jak zygzaj, Rzęsy mam jak zygzaj. Złoty tłok jak zygzaj, jak za kiem Nie goni mnie nawet policja. Policja, nie, nie goni mnie. Porsche, ciężki, jeden, jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway. Powiem wam tak, że kurde spoko, klip fajny i tak dalej, ale mi bardziej siada pierwsza ich piosenka, najbardziej siada mi ich pierwsza piosenka Ekipa. Eee, to na pewno. Druga dla mnie to jest chyba Chill. Trzecie... To jest właśnie zajebiście i zachowa na końcu. S i najlepszych rodziców. Pozdrawiam Anię i Rysia z Gąsek. Pozdro! Zadymeczka dla Rysia. Katwi, pozdrawiam Cię najmocniej. Byłem bardzo dużo razy w gąskach, nawet po swojej walce pojechałem do gąsek od sobie, jeżeli to są te gąski nad morzem. Pozdro! Także nie wiem, czy macie takie samo zdanie jak ja ale nie ukrywajmy, że... Klip jest zajebiście zrobiony, nie? Widać, że to jest wszystko na najwyższym poziomie, tyle że, no właśnie mówię, że, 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 że dla mnie tak jeżeli chodzi o muzę, no wiadomo, łapkę w górę zostawię, kurde, bo wiem jak to jest Do, nie dostać, <laughs> dlatego zostawcie. Mm. No, tak kurde tam... No ale co, no ważne, że tam kurde ludziom się podoba. Nie? Mi osobiście tak średnio, mi najbardziej właśnie tak o jak miałbym ułożyć, no to pierwsze miejsce, drugie, trzecie, czwarte. Tak szczerze, nie?